Lego Batman 3 na PS3. O, przepraszam, tutaj takie małe zmiany. Kurde, nie tutaj. Tak, też. No kurde, no to się dzieje. No. Proszę o like, komentarz, subskrypcję, subik z dzwoneczkiem, jak ja mówię, przepraszam. Okej? Okej. Okej, dobra. I o komentarz, o komentarz. Aj, postaci dzisiaj nie ma, postaci dzisiaj nie ma w hali zagłady. Właściwie to można nazwać ogród zagłady tutaj, tak, bo to akurat nie jest jeszcze hala zagłady. Ale okej, spoczko. Tutaj wyrąbiemy sobie na kasę. O kurde, nie, tylko nie w błocie. Tak, strasznie wolno się chodzi, można się tam wbagować, więc uciekamy z tego z hali sprawiedliwości, kurczę. No, no szybciej. No. Tak. Jest. Oho. O, Batmankę zrobimy sobie za chwilkę. Aha. Aha. Jak będę miał już PS4, to może wam tam też będę nagrywać filmiki, ale może nie tak często jak na PS3, ale czasami to będę nagrywał, bo właśnie tam dostanę ten, słuchajcie, ale pamiętajcie o tym subiku, lajku z dzwoneczkiem i o komentarzach. Gdzie by to teraz pójść? Może napiszcie mi teraz w komentarzu w tym momencie, gdzie by tutaj pójść. I no i jak już napiszecie, no to opublikujcie oczywiście, żebyście nie zapomnieli. No więc Nasz filmik trwa 13 minut, znaczy Boże, 14. O nie, kurde, przeteleportowałem się. Nie! Szkoda, że nie da się od razu wracać, to by było super, a tak to głupio. I od razu teraz do teleportnąć się trzeba. I też oczywiście też będę czasami może nagrywał Minecrafta, też jakieś DC. Marvela to chyba nie będę nagrywać, bo ostatnio nie wyszło żadnej serii fajnej, tylko ja wszystkie już mam Marvela serię. I ten tutaj latał jakaś mucha, która mnie wkurza już od rana. I ten, na razie mnie wkurza. W sterowni jest coś ciekawego, no piszcie mi w komentarzu i dajcie lajka z subikiem i z dzwoneczkiem. Więc jak już to napiszecie, to dam wam serduszka, przypnę wszystkim serduszka. Jak ktoś napisze niefajny komentarz, to ja go chyba zgłoszę. Zgłoszę go na YouTubie albo takie coś i... Znaczy, nie, w sumie nie będę go zgłaszać, niech mu będzie przyjemnie. Ale wtedy za to mu nie dam serduszka. Tak zrobimy, okej? Okej, widzowie, napiszcie w komentarzu, czy tak, czy nie, a przypnę wam serduszko. Boże, zmieńmy jakąś postać. Napiszcie mi w komentarzu jaką, ale najpierw to ja sobie wezmę. Oglądaliście kiedyś Lego Batman The Dark Knight? Znaczy, Boże, przepraszam, Batman The Dark Knight. Jak oglądaliście, to dajcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, a przypnę wam serduszko. Słuchajcie, jak ktoś ma Brawl Starsa, to napiszcie też w komentarzu, jaki wy macie ten nick w Brawl Starsie, to ja wam tam zobaczę, jakie macie postacie i dołączę do mojego klubu. Mój się nazywa Proszeli Klub i tam musisz mieć 0 pucharków, żeby do niego dołączyć. Tutaj właśnie kupiłem pingwina, sobie go obejrzymy. Tak oto wygląda. O, od tyłu teraz.
Tak fajnie bije. Słuchajcie, jak ktoś ma ten, i przypnę wam za to serduszka, co wam przed chwilą powiedziałem. Jak ktoś ma tą grę na konsoli, ja gram na PS3 akurat, więc, ale będę miał to też PS4. Jak macie PS3, to piszcie w komentarzu i dajcie lajka w górę, a przypnę wam serduszko. A jak macie, no to fajnie i wy nagrajcie też film, jakie wy macie postacie i napiszcie w komentarzu, jakie wy macie kanały i mam nadzieję, że to będzie miało dużo wyświetleń, więc jak najlepiej to oglądajcie. Mój oto jest Deadpool Trailer, mówi DP2, więc wpadajcie bardzo często, ja rzadko nagrywam filmiki, ale proszę, mój filmik ma już 100 widzów, jeden filmik ma 100 chyba dwie, ma 100, 200 widzów albo 1000 nawet widzów, więc wpadajcie do mojego kanału, oglądajcie różne moje rzeczy fajne. Mam bardzo dużo subskrypcji, 100, więc nie liczę, bo to wam zajmie pół godziny, więc nie liczcie raczej, ale to możecie posprawdzać, wiecie. Ale wysyłajcie też swoje kanały, ale mi też dawajcie trochę wyświetleń, bo ja na różnych filmikach to mam 5, 8, tak mało, okej? Ten filmik macie najwięcej obejrzeć, dobra? Znaczy, nie więcej niż tą podstawkę na tablet, co ja kiedyś wstawiałem. Wy nie wiem, czy wy oglądaliście, ale okej, dawajcie trochę lajków. Nie tylko moi znajomi z YouTube'a mają to oglądać, też jacyś inni ludzie. Ale też dawajcie mi dużo wyświetleń, kurde, żeby miał tam trochę popularności, chociaż wiem, że jestem chyba przedostatni na liście. Znaczy, jestem, nie wiem, który jestem. Chyba jestem 100 jako popularny. Bardzo też lubię różnych youtuberów. Tam zobaczcie, na których subskrybuję. Tam na Gplaya subskrybuję. Gplay Minecraft jest nasz. Nie wiem, czy kojarzycie, czy nie, z Minecrafta taki, co nakręci Minecrafta i ten. Właśnie chyba zasubskrybuję na Zipek Fortnite. Też on jest też fajny, on ma chyba taką na JJ-kę, to może też zasubskrybuję. Gra w Brawl Starsa, więc wy też ją oglądajcie, bo ona jest fajna. A przypnę wam za to wszystko na waszych kanałach, komentarze i łapki w górę. Ale na ten odcinek to już tyle, więc hello, elo, pa, nara!